Staroście nie udało się sprzedać budynku dawnej komendy policji przy Alei Henryka i proponuje, aby budynek oddać gminie. Ta nie mówi nie. O szczegółach w naszym materiale.
Już dwa lata minęły od wyprowadzki stróżów prawa z budynku przy Alei Henryka, a obiekt wciąż stoi pusty. Jeszcze w poprzedniej kadencji samorządu o jego przejęciu w formie darowizny myślał burmistrz Kosowski.
Jeszcze mamy obligacje.
Chciał obiekt zaadaptować na mieszkania komunalne. Ponieważ niektórzy radni powiatowi uznali, że byłoby to niekorzystne dla powiatu, Kosowski się wycofał, a budynek pozostał niezagospodarowany. Nowy starosta Adam Potocki jako reprezentant Skarbu Państwa wystawił obiekt na sprzedaż.
I w sprawie administracyjnej została wydana decyzja.
Cena wywoławcza była na poziomie czterech milionów siedmiuset tysięcy złotych. Nie znalazł się chętny jednak, by kupić ten budynek. W tej sytuacji starosta powrócił do pomysłu przekazania go gminie i liczy na to, iż burmistrz jeszcze raz rozważy tą propozycję.
Jest to obiekt w centrum miasta. W mojej ocenie niezwykle atrakcyjny i z olbrzymimi możliwościami i potencjałem jego przyszłego zagospodarowania.
Potocki myślał o przekazaniu gminie tej nieruchomości jako darowizny. Wówczas miasto musiałoby jedynie wskazać cel, na jaki chce budynek wykorzystać. Burmistrz nie ukrywa, że gminy nie stać już na to, by wiązać się w ten sposób finansowo i niejako zadeklarować, że wykorzysta ten budynek na cele gminne.
Kosztowało to dość sporo, ale może być zapisane, prawda? My będziemy dzisiaj
Jednak ponieważ przejęciem nieruchomości jest zainteresowany, zaproponował inne rozwiązanie.
Zaproponowaliśmy panu staroście, że przejmiemy ten budynek za sporo gruntów, które ma gmina pod trasą przyszłej obwodnicy północnej, gdzie Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad ma budować obwodnicę.
Przy takim przejęciu miasto nie będzie miało związanych rąk w dysponowaniu tą nieruchomością. Trwa obecnie opracowywanie planu zagospodarowania przestrzennego dla tego obszaru miasta. Wiadomo, że burmistrz będzie chciał stworzyć przejście łączące ulicę Dobczycką z Parkiem Miejskim. Za wcześnie jednak, by już dziś mówić o pomysłach na zagospodarowanie samego budynku dawnej siedziby policji.
Prawdopodobnie będzie taka sytuacja, że ten budynek ze względu na jego stan techniczny, to jest oczywiście moje zdanie, ale gdzieś poparte jakimiś dla mnie informacjami od moich ludzi, którzy z prawem budowlanym mają do czynienia i, i się znają na tych rzeczach, że ten budynek no, jest w takim złym stanie, że trzeba go będzie najprawdopodobniej rozburzyć, nie wiem czy cały, czy częściowo, czy wtedy go odtworzyć. No i odtworzyć go oczywiście, bo tutaj przecież pewnie opinia konserwatora też będzie miała swoją wagę, jak zwykle w tej części miasta.
Na razie jest wola do dysponowania tą nieruchomością, ale nie ma jeszcze oficjalnych porozumień. Gdyby zdarzyło się, że włodarz Chrzanowa wycofa się z przejęcia obiektu, starosta ma tak zwany plan B.
Gdyby gmina nie była zainteresowana, no będzie e, przygotowana kolejna próba sprzedaży z częściowym, nieznacznym e, obniżeniem e, ceny, no bądź po prostu będziemy czekali na korzystniejszy okres na rynku nieruchomości co do sprzedaży.
Wydaje się jednak, że taki scenariusz nie będzie potrzebny, bo obie strony są gotowe do rozmów i kompromisów. W końcu na pozytywnym załatwieniu tej sprawy zyska gmina i stolica powiatu.